Prezydenta Zielonej Góry i jak się dowiedział, że siatkówka spada i chce sprzedać swoje miejsce w pierwszej lidze, to powiedział: ja biorę. Ja biorę. Piłkę ręczną on weźmie. A z czym to się wiąże? No to się wiąże to, co Irek powiedział. Brak hali sportowej, brak kibiców, bo on w tej chwili w koszykówce w ekstra klasie dostaje milion z biletów. No nie musi prosić miasta przykładowo o takie duże wsparcie, bo jest milion z biletów.
Jeżeli, przepraszam, jeżeli dobrze pamiętam, Zastal ma wykupionych około 2,5 tysiąca karnetów.
I teraz tak, jeżeli jest obiekt, są bilety wykupione, jeżeli jest dochód na 200, 300 tysięcy czy 400, to miasto nie będzie już później musiało wydawać tych pieniędzy, tylko kluby będą napędzały sobie same. Zbierały sponsorów, zbierały, sprzedawały karnety stałe i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że halę można wypełnić nawet w takim mieście 130-tysięcznym w okresach zimowych, tym bardziej, że to nie koliduje ani z żużlem, ani z piłką nożną. Dlatego, że taka hala w Gorzowie na 5-6 tysięcy ludzi, to nawet jest potrzeba, żeby były trzy zespoły ligowe czy ekstra ligowe, takie jak koszykówka, piłka ręczna i siatkówka. Wypełnią tą halę i kibice przyjdą i o tyle później mniej trzeba będzie dotować te kluby. No jeżeli nie zrobimy jakiejś polityki wokół tego, nie pozwolimy samym ludziom decydować, gdzie będą chodzić, na jakie imprezy, gdzie będą swoje pieniądze dawać, to zawsze będą przychodzili do urzędu i prosili o taką czy inną dotację. W tym sensie mówimy, że trzeba utrzymać. Dziś jest kryzys, dlatego mówimy, że dzisiaj miasto, siatkówka, piłka ręczna będzie kosztowała 100, 150, może 200 tysięcy złotych. Ale to jest na przetrwanie, bo wyniku się nie osiągnie. No nie osiągnie się wyniku za tą kwotę, ale można utrzymać w pierwszej lidze czy drużynę. Prowadzić tą drużynę do tej pierwszej ligi, to trzeba będzie milion wydać. To będzie trzeba potem milion wydać, co najmniej milion wydać. I w tym jest tak ważne, w tym okresie trudnym, żeby wspomóc te drużyny w takim sensie, żeby one chociaż mogły utrzymać się przez ten kryzys roczny, dwuletni na poziomach, które uczestniczą w tych klasach rozgrywek. I tylko tak mówiłem, że dlatego podałem ten przykład, że inne miasta akurat otworzą się na te dyscypliny, bo je wezmą po prostu, bo łatwiej jest kupić za 100 tysięcy wejście do pierwszej ligi, niż potem wprowadzać drużynę od zera. Tylko tyle.